A więc dzień dobry wszystkim, z tej strony Ticzerek dwanaście, a dziś zagramy sobie ponownie w Wiedźmina jeden edycję rozszerzoną. I jak pamiętacie, jesteśmy już tutaj przy e, tej, przy tym jakby szpitalu w Me-, e, Melitele jakoś tak. I skończyliśmy przy, przy, przy Zygfrydzie. I teraz mamy e, takie zadanie, żeby e, muszę porozmawiać z Shani. Czy jak dobrze wiecie, tą przyjaciółką tą naszą, którą uratowaliśmy kiedyś. I gdzieś powinna mieszkać gdzieś bardziej w dzielnicy nie ludzi chyba.
Wąż Eskulapa. Chciałbym wiedzieć, co za dureń skojarzył zrzucanie wężowej skóry z odrodzeniem i dalej z medycyną.
No ciekawe. O, tu powinien być, tak, chyba ona mieszka.
A witam, witam, zapraszam. Proszę się czuć jak u siebie w domu.
E, proszę.
Starość, nie radość.
<laughs> Śmieszna babcia. A tu ona je? Nie, tu jej nie ma. Co jest? Może ona coś wie?
A wi...
Nie, to jest to samo. Chyba jest w szpitalu. Shani. E, to muszę się wrócić. Niestety. Chyba tam. Tak, tam. Nie, dobrze idę, czy nie? To jest ten... Tak, dobrze idę. A, bo on tutaj jest, dobrze. <laughs> No, nie zaciekawi tutaj.
Przyjdzie nam umrzeć wszystkim. Nie ma nadziei.
No, chyba... No właśnie widzę, że nie ma nadziei. A, jest Shani, dobrze.
Geralt, udało ci się wydostać z więzienia.
Nie było łatwo, ale się udało.
Słyszałam co nieco o twoich ekscesach.
Rzeczywiście miałem trochę roboty. Widzę, że pracujesz w szpitalu.
Walczę z zarazą. Nie mam za dużo czasu na pogawędki.
Gdzie możemy porozmawiać dłużej?
Wynajmuję stację w północnej części miasta. Zajrzyj do mnie wieczorem.
Dobrze.
Mów szybko, bo nie mam czasu.
A, okej, czyli...
Musimy pewnie z nią pogadać wieczorem.
Może ci w czymś pomóc.
Tu nie przydadzą się twoje umiejętności. Chyba że trzeba będzie chorych dobić.
Cóż...
Chociaż nie udało nam się jak dotąd znaleźć lekarstwa na zarazę. Znałeś Rastiego?
Nie sądzę.
Żałuj. Zanim w Mariborze zmogła go zaraza, odkrył, że ekstrakty z niektórych roślin spowalniają rozwój choroby.
Potrzebujesz tych roślin?
Tak, najlepsze byłoby herba Zireael, potocznie nazywane jaskółczym zielem. Niestety rośnie na niedostępnych, bagnistych terenach.
A czy ja ich przypadkiem nie mam?
Zobaczę, co da się zrobić.
Przynieś jak najwięcej, każda sztuka się przyda. Co najmniej pięć pędów.
Mam sprawę.
Naprawdę nie może poczekać do wieczora?
W zasadzie...
Przyjdź do mnie do domu. Szpital to nie miejsce do załatwiania prywatnych spraw.
Gdzie mieszkasz?
Na stacji, w północno-wschodniej części Wyzimy, przy bramie.
A dobra, to nam to już mówiła.
Znajdę bez problemu?
Przed domem jest placyk z rzeźbą Eskulapa. Przyjdź przed zachodem słońca. Mów szybko, bo nie mam czasu.
Do zobaczenia.
Ile mam tych jaskółek? Chyba nie mam, chyba że nie mam żadnych. Nie wiem, jaskółka. A, mam tylko trzy. To prawdopodobnie to jest taka jakby misja poboczna, nie? Pe- pewnie tak. To co? Może czymś innym się zajmijmy. Bożentar to nie muszę. Ym, może warto zobaczyć, co dzieje się w północnym magazynie w Slumach. Tu chodzi o to, to, to nieważne. Powinien spotkać się z posłańcem człowieka, który zwalcza salamandrę. Spotkam go wieczorem w karczmie Biały Miś Kudłacz. No to to jest to. Muszę e, popytać mieszkańców bagien o Berengara. To to też na bagnach. Potem czasami jako w salamandrach. To jest o tych fistechu. O tym narkotyku. Wiesz co, ja chyba przynocuję po prostu. Bo tu można chyba przynocować, o ile pamiętam.
Jestem taka zmęczona.
A, nie, jednak nie. Z nią mogę, dobra.
Przyszedłeś się pomodlić do Wielkiej Matki?
Nie jestem zbyt religijny.
Melitele kocha wszystkie swoje dzieci, nawet te, które błądzą.
To miło z jej strony.
Czym mogę ci pomóc?
Opowiedz mi więcej o swojej bogini.
Melitele jest matką wszystkiego, co żyje. Boginią miłości, płodności i uzdrawiania.
Dlaczego na posągu przedstawione są trzy postacie?
Bogini ma trzy twarze, tak jak każda kobieta. Symbolizuje to jej zmienność oraz różne aspekty.
Jakie to twarze?
Młoda, beztroska dziewczyna, dojrzała ciężarna kobieta oraz przygarbiona starucha w zimie swego życia.
Pojmuję.
Czym mogę ci pomóc?
Już, już nie dzięki.
Bywaj.
Mogę chyba z Shani porozmawiać, żeby się przespać. Tylko gdzie ona jest?
Boli mnie ta wysypka.
Dobra, tutaj jest.
Witaj, Geralt.
Shani.
Wiesz, czasem tęsknię za Oxenfurtem. Podobało mi się studenckie życie, tamtejsza atmosfera.
Zawsze możesz wrócić.
Jestem tu potrzebna. Mało kto ma twoją odporność na choroby.
Masz rację. Chciałem porozmawiać.
Mów szybko, bo nie mam czasu.
No dobra, mogę. Do tego wieczoru.
Jestem taka zmęczona.
Dobra. Wracamy się do domu Shani. Chyba jej tu nie ma, no. Teraz możemy sobie do Shani, Zyklu cały czas stoi. Hm. Szkoda chłopaka. Się marnuje tylko na tych wartach. No dobra, nie wnikajmy jego życie prywatne.
Spać mi się chce.
Okej, o jest, dobra, dom Shani. No właśnie.
Stary, siwy, a za smarkulami się ogląda. Nie wstyd to tak!
Hmm. Siła tak, to nie to dobrodziejko. Nie tak dobrodziejko.
To nie tak, dobrodziejko.
Nie czaruj mi tu, a panienka zajęta i nie przejmuje.
To proszę jej przekazać.
Nie uczyła cię matka, że się nie przeszkadza, gdy ktoś jest zajęty? Pewno teraz sobie wybaczyć nie może, że takiego potwora wychowała.
Ale...
Aha. No to <laughs> chyba musimy wybrać tą dru- drugą kwestię. O nie, salamandry.
Elfiej gamratki.
Okej, może będzie miał przy sobie fistek. Od razu do zadania.
Za mało mi płacą.
Okej, ma fistek, to bardzo dobrze. Ale dobra, na razie zajmijmy się tą misją. Z Shani.
Co za czasy! Nadchodzi kres. To, że tacy jak ty po ziemi chodzą, to jawny tego dowód. Ty tylko się nie obrażaj, to nic osobistego.
Do Shani przyszedłem.
Białe zimno nadchodzi i czuję to w kościach. Ale co ty o tym możesz wiedzieć, smarkaczu? Nie wiesz, jak to jest, gdy nie ma się czym rozgrzać na starość.
Ano nie wiem.
Aha, dobra. Dobra, to może, nie wiem.
Co za czas!
Do Shani.
Białe zimno.
Dajmy może jej co... A, nie można prosto. A dobra, dajmy, nie wiem. A dajmy jej baraninę. <laughs> O nie!
Wynoś mi się! Włazi taki do domu z buciorami, szacunku dla starszych nie ma! Za co mnie na starość pokarało?
Ale...
O nie! <laughs> Chyba nie... Może... No niepotrzebnie jej coś dawałem.
Nie pamiętam, żebym cię zapraszała, ale skoro już jesteś, to wejdź. Tym bardziej, że na razie nie ma innych gości.
Ale ja do Shani.
Wynoś mi się! Włazi taki do domu z...
No nie, dobra.
Ale...
Kurde. <laughs> Będzie cały czas tego wykopywała w domu. Z domu. Dobra.
Co?
Do Shani.
Białe
Ano...
Dobra, już koniec. <laughs> Możemy iść. No dobra jest.
Geralt, trafiłeś do mnie w końcu.
Ano trafiłem.
Ale jak udało ci się ominąć tę starą jędzę?
Mówisz o tej miłej, starszej pani z parteru?
Nie zgrywaj się, ta stara żyć mi nie daje.
Dziewczyny w twoim wieku powinny już dawno cerować skarpetki dobremu mężowi.
Zapewne ona też tak uważa.
Ale przynajmniej mało płacisz.
To prawda, przynajmniej czynsz malutki. A lekarzom jak zwykle płacą w Temerii tyle, że większość już wybyła za granicę.
Ty zostałaś.
Ktoś musiał.
Tak czy inaczej,
Tak?
mam sprawę.
Tak?
Podobno widziałaś Coena.
Tak. To prawda. Skąd wiesz?
Znalazłem jego miecz.
Wiem tylko, że zginął podczas bitwy pod Brenną, na moim stole operacyjnym.
Leczyłaś pod Brenną?
Tak, leczyłam. U boku chirurga Rastiego, najlepszego lekarza, jakiego znałam.
Znałaś?
Zginął podczas plagi Katriony, w Mariborze. Był niziołkiem, ale operował jak mało kto. Przy nim wszystko wydawało się proste. Zszyj czerwone z czerwonym, żółte z żółtym, białe z białym. Na pewno będzie dobrze. <laughs> Nie zrozumiesz.
Przykro mi, Shani. Nie znałem go. Wiesz coś o tym mieczu?
Nie. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś, idź do krasnoluda Zoltana Chivaja. Nikt nie zna się na broni tak jak on.
Aha, dobra. Możemy sobie pójść. A to przy okazji e, weźmiemy ten fistek, zaniesiemy dla Siemko. Jesteśmy blisko, prawdopodobnie, chyba.
Powinniśmy być blisko. Przy tym lożku, tak jak pamiętam chyba. Tak, jesteśmy blisko, dobrze. Yy, nie ta strona. Można się pogubić. Tutaj? Nie, to nie tutaj. Coś, coś się mi pomyliło. A, tutaj, dobra. <laughs> Pokrywane są te miejsca. Dobra, porozmawiamy z nim.
Mam kilka pytań.
Pytaj.
Wiesz coś o tym więźniu z Salamandry?
Nawet jeśli, to czemu miałbym ci...
Może...
Może.
Aha. Dobra, to ten tutaj to był ten fiz... O, jest, dobra.
Nie pogardzę dobrym fistechem.
Powiesz mi coś o tym więźniu z Salamandry?
Kiedy... Ja prawie nic nie wiem.
Na zdrowie. Gdzie on w ogóle jest?
Tyle to mogę ci powiedzieć. Przenieśli go do szpitala Lebiody.
Dzięki. Powiedz coś więcej o tym paserze, któremu skonfiskowaliście wiedźmiński miecz.
O talarze? Wiesz, czasem to przychodzi. Jakoś trzeba żyć. Po prawdzie to całkiem nieźle się dogadujemy. Zanim wypuściliśmy magistra, rozmawiali z Vincentem na podwórcu.
Paser rozmawiał z Vincentem przed zejściem do kanałów. Podejrzany. To nie był zbieg okoliczności. Gdzie znajdę tego talara?
Zaznaczę ci na mapie. Tylko bez zabijania. Mamy z nim sztamę.
Powinieneś z tym skończyć.
Może, ale na pewno nie dzisiaj, Wiedźminie.
Okej.
Bywaj.
Dobra. Zrobiliśmy tą część misji, teraz chyba do Talara, tak? Ym... Muszę ci porozmawiać z więźniem, który jest w szpitalu. Ale chyba jesteśmy... Gdzie to zadanie było? Tutaj. Z Zoltanem jestem. No nie jesteśmy blisko, ale lepiej już z nim na razie pogadać, potem wrócimy do tamtego zadania. Tak, tutaj, dobrze idziemy.
Z życiem!
Dobra. I tu już gdzieś powinien być ten dom Zoltana. No jeszcze nie, ale zaraz będzie. Nie, coś... Coś źle. Tutaj, dobrze.
I chyba jeszcze dalej, czy nie? Nie, to już muszę skręcić, dobra. I teraz tutaj. Gdzieś tu powinien być ten jego domek. Że w tym, tej karczmie jest niby ten Zoltan? No tak średnio bym powiedział, że jest ten...
Bijesz się czy patrzysz?
Nie ma. Pra- prawdopodobnie będzie tutaj w dzień. Ale może to jest jeszcze taki jeden gostek, którym też mamy z nim misję.
Dajcie mi się w końcu wyspać.
Dobra, nie. To jednak nie on. A posłaniec to co to?
Witaj. Czego tu szukasz, przybyszu?
Słyszałem, że skupujesz biżuterię.
A nawet jeśli, to co?
Napijesz się ze mną?
Jasne, w towarzystwie zawsze raźniej.
Teraz musimy z tym panem się upić, żeby
Zmęczyłem się.
mieć pewne informacje.
Ojej, o co chodzi?
Mów, kto płaci za broszę. Albo załatwię cię tak, że rodzona matka cię nie pozna.
Wynoś się, nic ci nie powiem. Wynoś się, nic ci nie powiem.
O nie, a teraz boję się, że, że zadanie zepsuliśmy, ale zaraz zobaczymy.
Wynoś się, nic ci nie powiem.
Psia mać, znowu.
Dobra, znowu przegrał, fajnie, ale chcemy wolny pokój.
Chcę odpocząć. Masz wolny pokój?
Tak, jak dla ciebie pięć orenów.
Dosyć mało, dobra. Do rana.
Pięści mnie świerzbią.
Dobra, wstawaj Geralt. Tu gdzieś powinien być Zoltan. Powinienem być Zoltan.
Bijesz się czy patrzy?
Albo nie. W ogóle jakie mam zadanie? No tak, tutaj z Zoltanem powinniśmy porozmawiać.
A go tutaj nie ma.
Pięść myśl.
No to chyba będziemy musieli iść... O, jest, dobra, Zoltan, jest, jest, jest.
Kogo widzą moje oczy? Wiedźmin!
Zoltan Chivay, we własnej brodatej osobie. Rad jestem.
Udało ci się wejść do miasta, Geralt. Bardzo dobrze. W zimie zawsze znajdzie się sporo roboty dla Wiedźmina.
A ty, Zoltan, jak się przedostałeś do miasta?
Plugawi nieludzie zawsze znajdą sposób, żeby zakraść się do ludzkich sadyb, mącić spokój i sypać piasek w tryby młynów i manufaktur.
Niepotrzebna ironia. Słuchaj, Zoltan, chciałem z tobą porozmawiać.
Wal śmiało.
Powiedziałbyś mi coś o moim srebrnym mieczu?
A co ja mogę na ten temat wiedzieć? Jestem tylko zwykłym krasnoludem.
Nie udawaj. Shani powiedziała, że znasz się na broni jak mało kto.
No dobrze, co my tu mamy? Klinga pokryta srebrem, rdzeń niewątpliwie żelazny. Głownia przystosowana do dwuręcznej walki. Przyzwoita robota, choć daleko mu do doskonałości. Na runach się ni cholery nie znam.
Dzięki.
Nie ma sprawy.
A co wiesz o tym walku banku Vivaldiego?
Wiesz coś o banku Vivaldiego?
Banku Vivaldiego? Ech, Vivaldiego to on jest tylko z nazwy.
Jak to?
Kontrolę nad nim sprawują nowi właściciele. Ludzie.
To wiele wyjaśnia.
Prawda?
Dobra, to bywaj. Ale zrobiliśmy zadanie, fajnie. Jeszcze jakie tam mam zadania? Hmm. Tam zobaczyć, co się tutaj dzieje w tych slumsach. Powiedzieć Vivaldiemu. A dobrze, to powiedzmy tego Vivaldiemu, chyba że jest... Nie, jest daleko, to może coś bliżej. To to... Muszę kiedy indziej. Brama na groble, to tutaj nie muszę, bo to jest prawdopodobnie na... Tak, to jest na... E, jak to? Na bagno. Też na bagnie. I tu jest świadek. No to, no to może tu jej pójdźmy. No na pewno bliżej niż z tego Krasnoluda Vivaldiego.
Pieprzyć koegzystencję.
Okej.
Obsia krew, jaki dziwoląg. Okazja.
Dobra, już jesteśmy przy szpitalu Lebiody.
Dobrze, może zapiszmy od razu. Dobrze. I tu jest powinien być jakiś świadek. O, to on.
Przyjdzie nam umrzeć wszystkim. Nie ma nadziei.
Nie zbliżać się do więźnia!
Dobrze, już dobrze, idę.
Ale mieliśmy opcję, żeby zapłacić dla, dla nich.
Za mało mi płacą. Nie zbli...
O.
Przyjdzie nam umrzeć wszystkim.
Nie zbliżać się do więźnia!
Spokojnie, chcę mu zadać kilka pytań.
Nie teraz. Przyjdź w nocy, będzie mniej osób.
Ej, przecież ci zapłaciłem.
Ciii, przyjdź w nocy.
Aha, no dobra. Pójdźmy do Shani i szybko się prześpimy.
Poczekaj, jestem tak. Podałeś znieczulenie temu.
Albo nie. Od razu zróbmy kolejną misję, że z tym Vivaldim. To będzie, myślę, że lepsze rozwiązanie. Akurat jesteśmy blisko. Jeszcze prawdopodobnie jest naprzeciw. Tak, prawie naprzeciw.
Jestem taka rozpalona.
Dobra, jest tutaj. Wchodzimy. I rozmawiamy.
Co cię sprowadza, Wiedźminie?
Rozpracowałem sprawę kontaktów Azara Javeda.
Ciekawe.
Przepraszam za podejrzenia. Wiem, że straciłeś kontrolę nad bankiem.
Miło, że zdobyłeś się na takie wyznanie wobec krasnoluda.
Żaden problem.
Coś ci powiem o Javedzie, może użytecznego.
Nawet drobiazgi mogą okazać się przydatne.
Trafiłem na jego nazwisko w papierach sprzed kilkunastu lat. Opłacał przez mój bank czesne w szkole czarodziejów w Ban Ard. Nie skończył jej. Usunęli go w trybie karnym. Ponoć zajmował się dziedzinami magii, które nawet naszym magikom wydają się złe i odrażające. Przestał płacić i zniknął z systemu bankowego. A więc masz do czynienia z renegatem i to niebezpiecznym, skoro udało mu się uniknąć śmierci z rąk magów.
To ciekawie. Nie, proszę bardzo, kolejne zadanie zakończone. Coś tam jeszcze mamy?
To jeszcze tylko ten świadek. Okej. Więc co ja bym jeszcze zaszedł y, w dzisiejszym odcinku e, do listy, znaczy do, jakby do listy, do, e, jak to się nazywa? Na razie to bym, nie tutaj. Na razie bym chciał ten miś kudłacz, gdzie to jest? Eee, gdzieś tutaj. Nie, gdzie on jest? O, dobra, jest tutaj. I tam jest tablica ogłoszeń, właśnie. I ja bym pozbierał y, te ogłoszenia, które moglibyśmy zrobić i trochę zarobić. Bo to się przyda. No i co, dobra, idziemy już. I to będzie koniec tego odcinka i tylko, no, zobaczymy. Tablica ogłoszeń. Lecenie na wilki. Okej, na bagnach jest ich trochę. dziesięć... E... Aha, dobra, mam nadzieję, że dziesięć tych... dziesięć sztuk e, e, złota za jedną skórę. Tutaj mamy zlecenie na echi, echinopsy. Okej. Trzy kłączkę tych, okej. To z... My mamy szpik guli, czy nie? Nie, mamy tylko krew guli. No to, to już było, a teraz to zlecenie na psy. Okej. Musimy zrobić sześć garnków tego psiego sadła i jeszcze zlecenie na utopce. dziesięć języków utopcy, uto, utopców, to tego będzie bardzo dużo. Na bagnach tych wszystkich utopców. Dobra, wszystko mamy. I co? To już koniec tego odcinka. Eee, I co mogę więcej powiedzieć? Więc dziękuję za oglądanie. I cześć, trzymajcie się.